T V G dziewięć, Klaudiusz Wesołek. Zapraszam ponownie na rozprawę przeciwko mnie, która odbędzie się w sądzie dla Warszawy Mokotowa dwudziestego trzeciego marca. Postępowanie toczy się przeciwko mnie za to, że namalowałem graffiti na budynku należącym do Spółdzielni Mieszkaniowej Dębiny. Na niektórzy zarzucają mi, że moje argumenty, moja walka jest bezpodstawna. Ja chciałbym odesłać ich, no, między innymi do internetu. Tu mamy informację o Spółdzielni Dębina, czyli mamy skład osobowy wśród członków Leszek Miller, Jerzy Jaskiernia, Marek Wagner, Grzegorz Rydlewski, Michał Tober i mamy informację o tym, że inne spółdzielnie skarżą się na to, że spółdzielnia Dębina dostała grunt w cenie stu dwudziestu sześciu złotych za metr kwadratowy, a inne spółdzielnie miały wycenione grunty po pięćset metrów, pięćset złotych za metrów, metr kwadratowy. No, także różnica, jak widzimy, kolosalna. No, możemy powiedzieć, że no, było nadużycie władzy, ale wszystko lege artis było. No, akurat nawet się nie pofatygowali yy, po to, żeby zrobić yy, wszystko lege artis. Chociaż niewiele by ich to kosztowało, ale no już byli tacy pewni siebie, że nie wypełnili warunków, które ustawa nakazywała. Nie przyjęli w poczet członków osób z list wojewody. Możecie Państwo zapytać w Urzędzie Wojewódzkim, czy jakakolwiek osoba została przyjęta w poczet członków. Nie ma żadnej takiej osoby. Wiem to, ponieważ przeprowadzałem kontrolę. Poza tym trzy hektary dodatkowe spółdzielnia otrzymała już po okresie obowiązywania ustawy. Na ten temat materiały są w gospodarstwie pomocniczym Kancelarii Premiera. No niestety sąd nie uwzględnił mojego wniosku o przyjęcie tych dokumentów jako dowodów w sprawie.
No co już z góry ym, może rodzić podejrzenia, że proces ten uczciwy do końca nie będzie.